Jest za gorąco, żeby się pocić, ale my się spocimy na gasnących gajach. Najwyżej sobie...
Właśnie nie, jest za gorąco, żeby się nie pocić.
Jest za gorąco, żeby się nie pocić.
Dobra, wygraliście.
No to nieźle. Ja mam tak, obrażenia z broni palnej, likwidację ze snajperki, pojemniki z amunicją, snajperkę, kurczę.
No.
Same trudne zadania. Ja przecież wiecie, że ze snajperki jestem noga, jeszcze jak gram na padzie na Nintendo Switchu. Jest ze mną w ogóle Jacob, Lord i Vic. Możecie się przywitać.
A właśnie, Hiko, wybacz, że tak późno przyszedłem, ale oglądałem live'a Jacoba, jak e, ogląda tych streamerów, którzy grają raz turniej, Jacob Cup.
Witam.
<laughs> Spoko, ja widziałem. O, sąsiedzi znowu jakąś awanturę,
Ja grałem.
No na Twitchu ogląda.
sorry za to.
Ale czajnik totalnie, ej, czajnik totalnie rozwala. No ja akurat...
Tamto typy to takie prosy, że masakra.
No ja też grałem tego Jacob Cupa.
Dobiłem, Jumbo Book leży.
Brawo.
A grał ktoś z was Jacob Cupa?
Nie.
Ja nie grałem, bo nas...
Ja nie.
Bo to, bo chciałem się zarejestrować, ale za późno niestety wbiłem i... Bo zapisy były chyba do...
Trudno, wypiję potki. Przynajmniej nie zginę od razu.
Leży... Mietek! Gościu się...
Mietek? O, Polaczek.
Mietek jakiś gościu się nazywa.
Polaczek.
No to G G.
No to pokczam. Polaczek.
Mietek normalnie.
Tam mamy lord chłopa. Dawaj, dojeżdżamy go.
Mietek, wybacz, że cię zabiłem. Tylko, że to...
Dobra, we mnie wali. Dawaj, dawaj. Dawaj, Mietka.
Sztucer.
Dobra, loła ma. Brawo.
No, pomogę ci. O, masz pod pompę.
To jak nam dobiera ludzi ze Switcha, to oni nie mają z nami żadnych szans.
Dobra, biorę tą. Albo wezmę tą, bo to już mi się podoba.
Ci ludzie ze Switcha nie mają z nami, z nami żadnych szans, to jest trochę przykre.
On ma kewa.
O, Kiko?
Czekaj, zostaw mi go. dziewięćdziesiąt dwa w główkę.
Dawaj, dawaj.
Jest. Przeszukam.
Brawo.
Przeszukaj, przeszukaj.
Przeszukam, przeszukam. Daj mi...
Ale łatwo z nimi.
Zostaw, zostaw! Bo ja muszę te damage zadawać z pistoletu.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Weź sobie potki. O, git. I gdzie oni są? Bo ja tu nie widzę na przeszukaniu nikogo.
Nie ma już, padli.
Tutaj. U mnie, nie, u mnie jest jeden, u mnie jest jeden.
Padli wszyscy. Jest?
Tak.
I fajne jest to, że jak kilka osób wyśle donate'a, to możemy sobie składy grać.
To jeden chyba poleciał.
To jest fajne właśnie.
Właśnie i tak możemy pograć chwilę, nie? W sumie.
No scope. Powstał w miejscu.
O, dobra.
O, pistolecik niebieski.
Rakietnica, chce ktoś?
A, ja mogę.
O kur...
Ups.
Pierwszy raz tego używam.
<laughs> Palimy się! <laughs>
Wow, wow! Wow!
Dobre.
A to na odcinek idzie?
Nice.
Tak, idzie.
A, to pokczam. To ja tu lamię normalnie.
<laughs> Trzeba się bardziej postarać.
Zero frag fragów.
Nie no, ja mam dwa fraczki, także git. Zjem sobie banana.
Ja mam cztery, więc jest okej.
A, to są oszustwa.
W ogóle muszę jeszcze tych y, kilka pojemników z amunicją przeszukać.
Dawajcie, dojeżdżamy tam, tam gdzieś są na górce.
Jakbyście widzieli, jakbyście widzieli pojemniki, to możecie mnie wołać.
Dawajcie potem tych gości na tej górce, na niebieskim znaczniku. Gdzieś tu są. Tak, tam jest gościu w wodzie. Płynie.
Mam sześć nade'ów jak coś, więc jak coś to będzie rzucane.
Do mnie strzela.
Strzela.
Jezu, czemu takie słabe, mi, słabe bronie mi wylatują, no. Tylko same pistolety.
Cyk. Kolejna skrzynka.
Dobra, leży jeden.
To zostawisz mi jednego, bo tutaj jeden to...
Jest tu.
Jeden leży.
O, to jest taktyka.
Leżą wszyscy.
A to się wrócę po niego.
No, a tak go wezmę.
Jak jest tu M K, to ja chcę M K.
A, dobra.
Nie no, on tu leży, co jest?
Jest.
Przeszukaj, przeszukaj, nie.
Misja z ammo zaliczona.
Nie, bo nie, on padnie. Nie zdążysz go przeszukać.
To tak. Jeszcze snajperki, pistolety i wybuchowa broń.
Nie, bo on był... Co? On... Ja myślałem, że on płynie normalnie.
Mogę ammo do M-ki?
To co, helką? Lecimy wszyscy razem?
Ma ktoś M K? Pożyczyć.
P M A? M K?
Chodź, Hikomikos ci dam.
O to chodzi, czy coś innego?
No M K.
A to zabierzcie nas tutaj. Helką.
Hikomikos, masz M K?
Yy, to, to, to jest M K, tak?
A ma ktoś z was ammo do M-ki?
To jest P M.
Nie. A ammo, a, a ammo do
Bo ja kurde...
Nie
W...
M-ki macie?
wyskakujcie.
Hikomikos, masz. Trzymaj, to dla ciebie.
Dla mnie?
No.
Dziękuję.
Czekajcie, ja
Dobra, lecimy
Myślałem, że się nie
sobie wezmę
do...
zmieszczę.
taktikala.
Do, do, do strefy.
Czekaj, bo Wik został na dole.
A. <laughs> Uciekamy,
<laughs>
A, wys...
uciekamy. Zostawiamy go.
Siemanko Rodzyn, cześć, cześć.
<laughs> Jaki nick Rodzyn.
To czekaj.
Nie mogę wsiąść.
E, polećmy na przyjemny może, nie wiem. Czy na zalew najpierw jeszcze tak szybko, krótko zlutować.
Na zalew.
Ej, ciekawe.
Można sobie powiedzieć na farmę.
Ej, tu jest dużo lutu, zobaczcie.
Ej, bo teraz można chyba tankować helikopter.
Luty są. Luty są.
To ja wyskakuję.
Ej, dawaj, dawaj, dawaj. Ej, bo macie też na mapie takie ten?
Wbijamy.
Macie też na mapie takie...
Tylko jak zginiesz...
Nie, jestem prosem Hikomikosem.
Dobra, nie zabił się. Ja ratuję. Dobra.
Potrzebuję trochę maców.
To oni tu mieli, a nie, nic ciekawego. A macie trochę ammo do P M A?
A bo to jest chyba od botów.
E, do P M A to to najmniejsze, tak? Tu masz.
Aha, dzięki. No
No, mamy
Y, Są,
są typy, są.
gości przed sobą.
y, są, są w tym budynku chyba, albo za budynkiem.
No, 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 są tam.
To może ich strzelę z tego piórka.
Gdzieś tam się strzelają.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Uważajcie, bo pod-, te podpaliłem. A.
Gdzieś tu chłopy są.
Tam są. Dobra, dawaj, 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 dojazd.
Tu jest P M-ik taki.
Ja dojeżdżam.
A ja se lutuję.
Dobra, strzelajcie, ja dojadę.
Też dojeżdżam.
Dobra.
Co to jest?
Wy dojeżdżacie, ja sobie lutuję.
Aha, dobra. To jest jakiś snajperman. Dobra, on uciekł.
Spokojnie, jeszcze go złapiemy.
Dawaj, dawaj, za nim, za nim.
Może niech się ktoś wróci za, po helikopter.
No to ja pójdę po... No. Dobra, ja sobie po helkę.
Ciach, ciach, ciach.
Zniknął.
O jest, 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 widzę go.
Gdzie on jest?
Tu.
A, to on jest daleko.
A Hiko se biega, lutuje.
Masz go.
Dead.
Brawo. Oni tam na zalewie zostali.
No ja sobie lutuję, skrzyneczki otwieram.
No i pokczam.
Jak coś to tutaj jest jedno.
Poczekajcie, ja trochę rozbiorę szybko trochę matsów, żebym miał na coś.
Ale dobrze nam idzie na razie.
No, na razie tak.
Yy... Kurczę.
Do strefy już możecie iść. Bo was goni.
Wezmę wam dużą potkę. Czy to była... Nie. Potrzebuję w ogóle jakiejś snajperki do misji.
Tej! Ej! Jest błąd! Jest błąd! Epic Games e, powiedziało, e, troszeczkę okłamali.
Jaki?
Powiedzieli, że tylko cztery świetliki można trzymać w ekwipunku, jak ja je mam pięć.
Do sześciu chyba
Masz
<laughs>
można.
na dwóch slotach.
Czy jak?
A, Hiko.
No to to jest O P. Możesz walić tymi świetlikami.
Hiko, szybko, bo strefa.
Ale masz y, w jed na jednym slocie pięć?
Już... Jestem.
No tak! W jednym slocie.
No to nie naprawili.
Dobra, już lecę.
Dawajcie po dropa, bo tam...
Ej, weźcie mnie tą helką.
Ej, chodźcie, może dropa weźmiemy.
No już podlatuję.
Ja wezmę e, dropa.
Możemy w sumie po te dwa dropy lecieć.
Dobra, jestem.
A czy ja mam dropa do otwarcia?
Wiesz co, Hiko? Ja grałem z tobą jak y, grałem na tych customach, jak nagrywałeś
Nie.
No nie!
teledysk, nie?
Co wyleciało?
A masz, Hikomikos.
Potka duża. Dobra.
Hikomikos, chciałeś snajperkę.
No, kto chce?
Tej, ej, ale zobaczcie, ja wam wyrzucę i to jest w jednym
Mamy
Tu są dwie potki.
slocie.
gości. Tam mamy gości.
Dwie potki tu są.
Widzicie? W jednym slocie.
No.
A powiedzieli, że maksymalnie można mieć pięć. Znaczy cztery, a nie pięć.
Ale gości mamy tam. Ja zaznaczyłem.
Kto?
Ej, pomag- ej, maruderzy, szybko siadajcie, nie będziemy się... Z... Nie, nie bijemy się z nimi.
A tu są dwie potki. Oj, dostałem.
No jeszcze mamy s, dobrych
Ej, siadajcie,
No
przyjaciół
siadajcie.
nie.
na plecach.
Dawajcie na tamtych gości.
Na drugi zrzut. Albo chodźmy na drugi zrzut.
Siadaj!
Coś będzie lepszego też.
Ja nie mogę wejść. Dobra, jestem.
Możemy drugi zrzut też zebrać ewentualnie.
No i teraz szybko do strefy.
Ej, patrzcie!
Co jest? Luty.
Ale ty...
Ale lód.
No nic ciekawego.
O.
Bieda.
Ale to przynajmniej praktycznie zniknęły te pontony, nie?
To co, lecimy potem jeszcze jeden zrzut?
Może ja będę kierował Hikomikos, a ty se snipe, może kogoś trafisz.
No.
Znaczy tutaj są, ale już tutaj gdzieś już nie ma.
Hikomikos, może ty wejść sobie na bok, y, tutaj gdzieś.
Jak się zmienia miejsce?
O,
R.
No stój sobie tak jak my stoimy.
to już zniknęło.
Może sobie ten, strzelaj.
A jest typo, jest typo, jest typo.
Gdzie?
W domku siedzi.
Czekaj, podpalę go może.
Nie.
Jest gościu?
O nie, ma flarę, ma flarę.
To ja, to ja tą flarę.
Jest.
Walimy.
Nie żyje.
Ale sam był? Czy powalony był?
Nie, no zabiłem go.
Dobra, flara zużyta.
No ja znowu dostałem tą flarą. Cały czas jestem
Jezu, ale
Sorry.
powalony.
ten dom się jara.
No właśnie, pięknie.
O, w końcu wprowadzili furgonetkę.
Moim zdaniem powinni jeszcze dodać coś takiego jak dym, e, jak się pali, to
dziewięć złotych. <laughs>
Natalia dziewięć złotych
powinien być dym, nie?
Ale, to, ale ten dom się zjara.
zaokrąglone X D potem możesz jedna gierkę wbić do nas na skład.
A to powinno
Dzięki.
Nowy challenge czeka dziesięć złotych.
według mnie działać jeszcze jak smoki.
Dzięki za, za donajcik.
Komikos, strzelaj.
Po co, po, gdzie wy, gdzie wy lecicie?
A! Gdzie on jest ten banan?
Kurde, mam zeza z tego. Zostawcie! A, nie zdążę. <laughs>
Co jest? Ja dostałem!
Czekajcie, nie zabijajcie, dopóki on nie, nie przeskanuję.
A nie, nie przeskanowało.
Ej, ten banan dostał po kewie. Patrz, ten banan dostał po kewie, jak był powalony.
To już po tamten lód nie
Nie no, pokczam.
No go zabiłem.
zdążymy. Chodźmy tu po ten lód.
A to dziwne to było.
Dobra.
Płynie tu.
Le...
Jest na wirze, na wirze jest.
Leci. No ale on poleci tym wirem.
No, poleciał.
Czekajcie.
Dobra, nie mam mamo.
Ej, zbugowanego ma! dwadzieścia.
No i tak, ucieknie.
Tak ten typo będzie musiał do nas przyjść.
Aha. Ej, chłop.
Jeszcze jedna helka.
Helka.
dwadzieścia dostali po dwa razy.
Dobra, uważajcie, tam gdzieś strzelają flary.
R P G lecą, uwaga.
Czekaj, duża pa- Kto wziął tam?
Aha, to R P G, ja myślałem, że flary.
Dobra.
Jeszcze motorówkę tu mają.
Wiem, wiem, tam połowa właśnie odpływa.
Dobra, nie ma co.
pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć z tego trafiłem ze snajpy.
Ma...
Ajajaj, tu jest cały skład.
Macie, macie do ammo?
Banan na plecach, na plecach mamy banana. Dobra, nie żyje.
No to fajnie.
No tylko, że są jeszcze przed nami.
Dostał dwadzieścia.
Leży?
Leży tam jeden.
Kolejne dziewięćdziesiąt sześć, ała!
Uważajcie, oni mają snajperki.
Ała!
Choina nie ma nic.
dwadzieścia na białym, dwadzieścia na białym.
Dawaj, dawaj, spamujemy. Nie mam ammo, dajcie mi, da, dajcie mi szybko ammo do M-ki.
Tutaj!
Ej, gdzie on siedzi?
Leży, leży.
Tu na dachu jest jeden typol.
A, tam siedzi, dobra.
Rekin go zjadł. Prawie.
Daj?
Lepiej chodź jeszcze bardziej, to bo jeszcze cię dosnajpią.
Nie, nie zasnajpię. Bo ja tu jestem zasnajpię.
A drugi jest jeszcze w krzakach.
Ej, dasz mi y, ammo do M-ki, please?
Jest!
Bo dziesięć mam.
E, już ci daję. Proszę bardzo.
dziewięćdziesiąt jeden, jeden.
Dzięki wielkie. Uważaj, Hiko!
Oni, ma, oni mają tam snajperki.
No, no, walą z tych. Nie!
Ajajaj.
Nie ma, nie ma zabijania Hikomikosa.
Leży.
Oj, byczku. O ku... Dobra, dostałem.
Oj, kolejny poziom. Jeszcze tylko dwa, dwie levele i już.
A! Tam jest, za tym, za tym tym jest.
Ej, zabudujcie, zabudujcie.
Za tym metalowym. Za tym metalowym jest ostatni.
Zabudujcie.
Ty, bo tu strefa zaraz idzie. Ja muszę iść do was do przodu.
Ty Skybase'a robią! Ty Skybase'a typy robią!
Dobra, leży.
Kto mnie podniesie, Jacob?
Ja.
Podniesiesz mnie?
Tak, tak. Skolapsowani są. Leży! Leży jeden.
Ej, ale typy, ej, typy Skybase'a robią!
Chyba...
Jeden ze Skybase'a leży. Z- zostało nam
Przecież tam jest
Nice.
dwóch gości.
Skybase! Ja pierdzielę! Ej! Podniesiemy ktoś? Bo martwy jestem.
Dawaj, podnieście go.
No ja szukam leczenia, weźcie go podnieście.
Ale typy Skybase'a robią, ej, spójrzcie tam.
Dobra, chodź. Jeden leży z tego Skybase'a. Czekaj.
Jezu, ale to się zbugowało, byłem pod mapą.
To ja sobie wezmę R P czka. No, macie leczonko?
No, taki problem, że nie.
No ja nie mam, ja mam trzy małe. A to w sumie ci dam, Hiko. Szybko!
Poczekajmy na nich.
Dobra, ja mam grapplera, to ja pójdę grapplerem.
Nie! Szybko, Hiko!
No bo ja mam trzydzieści H P.
Ej, dawajcie po dropa idziemy.
dwa osiem.
Jest, wsiadłem.
Lord, jesteś?
Chodźcie po dropa.
Ja się leczę.
Gdzie ten drop?
Lećcie na dropa, będzie apteczka.
Dobra, to my na tego, ty leć na drugiego. Ja potrzebuję leczenia.
To ale typy tam Skybase'a normalnie robią.
Mam dwadzieścia H P.
No.
Robili.
A tu są typy na dachu, what the fuck. Ja, ja mam
No są, są, a oni chyba
Dawaj,
dwadzieścia H P.
ogarniają.
dawajcie do mnie. Może co?
Dawać! Leży!
No bo powali tego Skybase.
Dawaj!
Ja napatrzam z R P G A.
Brawo, panowie!
Wygraliśmy! Jest!
Jest! G G.
Jest!
Brawo!
Jest! Dobra, że wleciałem z nim do, nie, do, box, do jego boksa, nie?
Tak.
Co, nie miałeś wina w tym sezonie?
Nice! I to na, i to na YouTubka leci?
Jezu! Ja miałem jedno H P!
Ile fragów mieliście?
Jedno H P!
Ja miałem trzy fragi.
Ja cztery.
Ja miałem dziesięć.
Ja, mia ja miałem pięć.
G G.
To mieliśmy raz um, trzy, dwanaście fragów.
Brawo! I to, i to leci na YouTubka, Hiko?
Leci na YouTube'ka. Fajnie, fajnie się gra.
A no to pokrzam.
Gramy następną?
Fajnie się gra tutaj z ekipą donatorów. Następna rundka. Eee, czekaj, ja muszę to dobrze rozegrać. Eee, teraz jest w ekipie
Tylko nie
Ja wyszedłem
kto?
tylko donatorów, ale ze wspierającymi też jest ekipka, nie?
przez przypadek do lobby.
Tak, ekipka donatorów tak samo, elegancko.
No.
Jezus Maria!
Ale brawo. Ty, lo, Lord brawo.
Ładnie. Ł- ładnie poszło.
To ja pierwszy raz widzę typów, którzy, by, którzy robili takiego dziwnego Skybase'a.
Dobrze było. Ale oni to kręcili jakieś dziwne.
Zawijasy takie.
Ale to byli jakieś...
Jeszcze było dziwne, że wleciałem do, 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 do boksa typa,
Dobra,
A to jakieś
nie?
dobra, to zakończenie.
nubiki byli, bo oni nie wiedzieli, jak zrobić Skybase.
Kod twórcy hikomikos podłoga kropka p l. Kolejny meczyk na streamie, także wbijajcie również na streamy, łapeczka w górę i będzie więcej takich odcinków.
Pozdrawiam widzów.
Cześć, pozdrowionka.
Ja też.